A niektórzy mają, o Boże.
No, tak myślałem. Miałem właśnie mówić, że oprócz tego, że idiotów dostajemy, to teraz pewnie dostaniemy miejską mapę.
Jeszcze od góry, nie, żeby było lepiej.
A to, szczerze mówiąc, tutaj to nie ma dla mnie kompletnie żadnego znaczenia. Tutaj i tak zawsze przyjeżdżają ci do bazy i cię zabijają, jak jesteś artą.
No, ale od dołu, jak jesteś artą, jeszcze można coś postrzelać, od góry już niekoniecznie. Zobacz, jak u nas się jak Pantera dwójka jedna nazywa. Quickie Baby Defender. To ma swoją armię?
No.
Dawaj, jadzie Marian.
Gdzie jedziemy TDK robić?
Nie, no co ty, jadę 2-7, gdzie tam ten deka robić? Ja tu ich wszystkich pozabijam. Zobaczysz, jak jestem OP arciarz.
Okej. Okej, zobaczę.
Zobaczę, jak zobaczę. Jak zwykle na nic nie będę miał bicia.
To jest mapa stworzona do tego, żeby nie mieć na nic bicia.
Be my lover.
Właśnie.
Be my lover.
<laughs> Ja! Miałem jedną, jedyną okazję, żeby sobie strzelić i jeszcze nie trafiłem na dodatek.
Ja też nie trafiłem.
No tak, ale jak to jest taki gąszcz budynków, no to weź traf sobie, nie?
Ej, nie.
Ja tam mam bicie na 100, 111 i 120.
A Protek dostał ode mnie, człowieku, za 240.
13. No cofaj się. Dobrze! Za 6 stówek dostał ten. Jakby miał duże działo, to już by nie żył, nie?
Pociąga mnie twe działo i wciąż mi go za mało.
Elegancko. Elegancko.
Nie, jestem arta, jestem. OP jestem.
Dobra. Z bulldogiem raczej nikt mi nie pomoże.
O, a nasz bulldog chyba sobie poradzi, nie?
No, poradził sobie, aż jestem w szoku.
Tylko że trochę tutaj jest jeszcze innych gości. Opuść to działo.
Świecę się. Ła, mam laga.
Fuck, Arta. Nie skończyłem skupiać. Miałem szansę jeszcze strzelić, ale niestety bocian mnie zdjął. Popatrzmy, jak tobie idzie. A trafiłeś, nie to ładnie nawet.
Ła!
Co to było?
Co?
Co to był za oddźwięk? Za oddźwięk, <laughs> za odgłos albo za dźwięk? Za oddźwięk.
To był oddźwięk chowającego się GW Tigera za skałą.
Oddźwięk. Takie oddźwięki tylko u nas.
AM
To był oddźwięk modulantów.
modulantów, no, krzyczących. I am strong TD. Fear me. Dym, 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 dym. Jaki głupek.
Kupek.
Kupek. Jesteś kupi koleś. Jedziemy. Nie po to mam benzynę, żeby stać w miejscu całą bitwę.
Ale to co, ekstrakcyjna?
Co?
Ekstrakcyjna benzynka, czy jaka to to?
Benzinka. O, o.
To został tylko komentarz, ale gwiazdkę zdejmę w końcu z GW Pantery.
<laughs> Widziałeś, jak się to robi? WZ się cofa? Przepraszam, przed kometem? Bam!
Ty nubie, ty.
Jedziemy.
Ile ty ładujesz?
Ja? 28 sekund. Ale przejechałem na drugą stronę mapy w tym czasie.
Masakra.
Głupia bitwa, nie? Kolejna. Jeszcze żadnej mądrej nie zagraliśmy zresztą.
No nie, ale gwiazdkę zbite.
Owszem, gwiazdka.
Rwiecie coś.
Która jest godzina?
Siódma.
A, do garażu przechodzę, to może dlatego. Ale 1267 obrażeń, uch.
Dobra, biorę opetienka, <laughs> jedziemy.
Normalnie, uch.
Kurna, w kable się zaplątałem.
Tylko się nie uduś.
Nogami się zaplątałem.
No, normalnie jak się coś zapląta, nie wiem, to jak tam nurkowie w sieci, czy tam, czy nie wiem, czy jak ktoś się wspina i w linę się zapląta. Normalnie można ciąć, nie? <laughs> Przy kablach to niezbyt dobry pomysł. <laughs> Zaplątałeś, trzeba przetnąć.
Szkoda mi by go Majka było, nie? Obronimy się. Dobra, Pawlus, ustalmy nasze priorytety. Ja jestem Tedekiem, więc musisz jechać mi świecić.
Dobra.
Nie, najgorsze jest, że tutaj nie bardzo wiem, jak się ustawić, żeby było dobrze. Nie,
Gorsze jest to, że nie bardzo jak się ustawić, żeby cokolwiek postrzelać.
nie, znaczy, bo tutaj ten super OP czołg nie opuszcza działa, nie? Ale poza tym to spokojnie, no, ale też nie podnosi, nie?
Więc też spoko. Na C2 to cię Arta zmasakruje.
Dobra. Wszędzie mnie Arta zmasakruje. Jadę, trudno, jadę zaryzykować, najwyżej będziesz wyciągał.
Mogę tak, wyciągać.
Nie po to gram z fioletem w Plutonie.
No. Ale jedziesz, no tutaj jedziesz. Dobrze.
A gdzie mam jechać?
<clears throat> Nie no, tutaj jak sobie bokiem obrócisz, masz wieżę, no to fakt, że będziesz więcej jej wystawiał, ale przynajmniej będziesz opuszczał, nie?
Nie, no podobno jak ten...
Nawet jak na tą medową miejscówkę byś pojechał naszą.
Jak na wieży stanę i dupę im wystawię, to wtedy będzie najlepiej, nie?
Aha. No dobra, no jak tak mówisz, to chyba się znasz. No.
Nie no, tak mówili, tak czytałem w
Ty z fioletami grasz, to się znasz.
Ja tak wiesz, ten w poradniku...
Wojtka tak było, nie?
No, dokładnie, nie?
Jedyny słuszny poradnik mówił, że to jest jedynie słuszna pozycja.
Zawsze wystawiaj dupę do przeciwników i do nich nie strzelaj. Bo to niehumanitarne.
Nie. To DED jest tak w ogóle, to DED jest pacyfistą, choć mało graczy o tym wie.
Ja jestem bananistą.
Obracaj się. OP Arto. O!
A to był tylko symbol mojego bycia pacyfistą, nie? Najważniejsze, że druga flanka jest pilnowana.
Mi już się trochę znudziło tu stanie, chętnie bym przeatakował. Mogę, Pawlusie?
Możesz.
To jadę.
Nie mam bicia.
Jadę. Skurwiel Emil, nie podniosę działa. A potem jest po zarysowaniu, tak jest.
Doładuję, bo on by na hita zszedł.
Muszę zmienić ten, muszę dokupić nową skrzynię do żuka, bo nie wiem, gdzie jest dwójka w tym czołgu.
O, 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 śmieć w arcie.
O Jezu, lej śmiecia warcie.
Skupiam, chyba źle to skupia. Traf! Yeah!
No i co, nikt nie podjedzie od nich? Ciekawe podejście do tematu ataku, bronić się. Chociaż tutaj, wiesz, GW Pantera jest sama, więc jakby oni przyatakowali.
Ho, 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 ho. Ej, co, ta ich ostatnia arta przeżyła? A, ładnie, ładnie, trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go na kółku. Aj, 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 arciarz. Ojejku, ale to...
Dostał, dostał.
Dobra, to nie jest 8, jakbyś teraz oświecił.
Jedziemy, jedziemy. No świeci ci się.
No dobra, ale tutaj to wiesz. Musi wyjechać z tego budynku. Ależ tam...
T32 przy bazie.
Dobra, oni sobie poradzą z tym. Poradzą sobie z tym IS-8 jakoś. Sobie muszą poradzić.
No się
O!
Wracam się.
Tarararirararara. 14 sekund jeszcze.
Ty, no ale oni to zdekapują, czy nie? Wiesz, że my to możemy przegrać?
Misiu, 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 nie wątp Pawlusa.
Kurwa, żeś tym zaparkował tym ISU, tak, że...
Tak.
Mhm.
Dobrze.
Jak tam twój czas przeładowania?
25 sekund.
Czyli strzeliłeś i nie trafiłeś.
Strzeliłem i trafiłem. Nie, znaczy to wina, nie, dobrze celowałem, wiesz, bo on tam dalej jest.
Wina Tusk, wina Tusk.
Patrz. Nie, no nie przegramy tego.
Nie przegramy, bo wróciłem.
Właśnie o to chodzi.
Pirim, pim, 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 pim. Jedziemy.
Ja!
Dobrze, za 80.
Coś. 3. No tak, tylko że mówię, no tamta, wiesz, taką armatką to sobie mogę, to nie ma splesza. Podejrzewam, że na tej drugiej to bym mu za 600 walnął, nie?
Dwie kulki i armatka. No i dobra, wygrana gwiazdka zbita.
Leci! Aj. W naszą jak panterę strzelałem, ale już nie zdążyło dolecieć.
Ty nubie, nawet jak panterę nie umiesz trafić.
Trafiłem na pewno tylko po czasie.
Jedź, o, tu byłem, mam OP Tienka.
Niestety się nigdy tego nie wyciągli.
No, no.
Poczekaj sekundkę.